Prezes Paweł Jóźwiak, jesteśmy na obozie w Bakałarzewie. Obóz kadrowy, można tak powiedzieć. Trener chyba os- trener osobiście chyba zaprosił prezesa na, tutaj na spotkanie. No i jak w ogóle przegląd kadry wygląda w tej chwili?
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie z zimowego, całego zaśnieżonego Bakałarzewa. Naprawdę mamy tutaj prawdziwą zimę, mrozy minus dwadzieścia, także fajna sceneria, fajny anturaż. No Mirek zorganizował tutaj naprawdę fajny obóz, jest tu kilku ciekawych zawodników, także przyjechałem sobie tutaj na weekend z rodziną, a przy okazji poobserwować, zobaczyć, kto tutaj jest, co się dzieje, kto wie, może już niedługo coś, coś się wydarzy, bo naprawdę jest tu kilku ciekawych zawodników, tak? Mirek zawsze miał szeroką kadrę, dużo młodych talentów i to wszystko idzie w, dob- w dobrą stronę, także jestem tutaj zdecydowanie w celach zawodowych.
Jest tutaj kilku zawodników, o których już wiemy, że organizacja F E N jest zainteresowana, nie jest to żadna tajemnica, więc tak, Cezary Oleksiejczuk, to jest kategoria półśrednia. Teraz mamy trzech zawodników, którzy są w tej chwili w dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, czyli mamy Bartka Szewczyka, mamy też, jest i Paweł Zakrzewski w rezerwie, tak, medalista mistrzostw I M A F u, ale jest też Michał Pasternak, z kogo tak naprawdę trzeba by było tutaj, z kogo można by było tak skorzystać w pierwszym rzucie?
No Paweł Szewczyk to na pewno jest to młody prospekt, bardzo ciekawy.
Bartek, Bartek Szewczyk.
A jak powiedziałem?
Bartek, nie, nie, dobrze, Bartek Szewczyk.
No Bartek Szewczyk, to Bartek Szewczyk to młody prospekt.
Bartek Szewczyk.
Już wcześniej byłem do, dogadany z Mirkiem, że będzie się bił na najbliższej gali Fenu z bardzo mocnym przeciwnikiem. Zaufałem troszeczkę Mirkowi, ale przyjechałem tutaj, obejrzałem go osobiście i naprawdę bardzo dobrze wygląda ten chłopak. Młody, silny, bardzo, bardzo dobrze rokuje. Widać, że duże postępy zrobił w ostatnim czasie. Także myślę, że to będzie przyszłościowo solidne wzmocnienie i, i tak już bardzo mocnej kategorii półciężkiej w Fenie. No tutaj liderem w tej wadze na pewno jest Michał Pasternak, to, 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 to jest renomowana firma, to, to nie trzeba go nikomu przedstawiać. Zdecydowanie najmocniejsze ogniwo tutaj, no ale też fajnie wygląda Paweł Zakrzewski, też, też na pewno miał, jest to zawodnik, który dałby kilka ciekawych walk w Fenie, bo jest tam kilku zawodników, z, który, z którymi mógłby stoczyć ewentualne pojedynki.
To zatrzymam się przy kategorii półciężkiej, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy i widać, tak jak tutaj, jest trzech zawodników, którzy dobrze sobie radzą, a jeszcze dodatkowo mogli sparować tutaj między innymi z Michałem Oleksiejczukiem, który, jak wiemy, dostał walkę w U F C w tej chwili z Modestasem Bakauskasem dwudziestego ósmego marca. Tak naprawdę na wy żeście zbudowali po prostu bardzo mocną tą kategorię półciężką. To jest tak, że bierzecie najlepszych w tej chwili zawodników, czy jeszcze przyglądacie się widowiskowość, tego typu rzeczy, czy po prostu chcecie zrobić taką rywalizację, że ludzie będą naprawdę przeżywać tą wagę półciężką, bo to jest półciężka, to jest waga polska, no nie ukrywajmy.
Zgadza się.
Jan Błachowicz, mistrz U F C.
To, to, to jest waga ciężka, to jest teraz kategoria królewska w naszym kraju z uwagi na naszego króla Cieszyńskiego. To tutaj Mówiąc nieskromnie, tą kategorię półciężką mamy naj, naj, najlepszą w Polsce, w Polsce, tak? Z wszystkich, z wszystkich federacji wiadomo, jest Tomek Narkun, który na razie jest poza konkurencją, no ale Tomek tak, oprócz Tomka to tam za, za bardzo nie ma takiego wachlarzu zawodników jak u nas. Zbudowaliśmy dosyć fajną tą kategorię, jest sporo y, dobrych zawodników z Marcinem Wójcikiem na czele, naszym aktualnym mistrzem. I na pewno tą kategorię będziemy jeszcze wzmacniać, jeszcze, jeszcze, jeszcze budować, to, bo to będzie taka najciekawsza liga półciężka w Polsce M M A, także cieszy mnie to, że mamy tyle zawodników i że są jeszcze fajne perspektywy na kolejnych.
To właśnie wizyta tu w Bakałarzewie jest tym podyktowana?
Między innymi tak, między innymi tak, tutaj też wspomniany y, Lord Michał Oleksiejczuk, którego miałem okazję tutaj rano spotkać, przywitać się. Także y, tradycji staje się zadość. Jeden Oleksiejczuk kiedyś bił się w Fenie, poszedł do U F C, teraz mam nadzieję, że pójdzie jego, jego brat w ślady Michała, także Czarek Oleksiejczuk również na najbliższej gali zadebiutuje w Fenie. Będzie przed nim największe wyzwanie w dotychczasowej karierze, bardzo mocny rywal, bardzo doświadczony, który bił się między innymi w Bellatorze. Ostatnio może mu za bardzo nie szło, ale na pewno będzie to wysoko postawiona poprzeczka dla Czarka.
Jest też Robert Bryczek, który jest mistrzem waszej organizacji w wadze półśredniej. Oni razem tutaj trenowali. Ja miałem okazję oglądać też między innymi właśnie ich, ich treningi. Tak naprawdę to w przyszłości kto wie, czy, czy powiedzmy przy skali talentu Czarka Oleksiejczuka, czy nie dojdzie do takiego pojedynku, czy w ogóle bralibyście pod uwagę, czy, czy raczej byłoby to niemożliwe, bo jeszcze jeśli chodzi o Roberta Bryczka, on też walczy w organizacji Oktagon czeskiej i wydajecie na to zgodę.
No słuchajcie, no niczego nie wykluczamy w przyszłości. No Czarek jest jeszcze na początku kariery, Robert, Robert jest już dużo, dużo dalej. Przed Czarkiem jeszcze ciężka droga, ale co się wydarzy w przyszłości, to, to, to kto wie, no zobaczymy. Jeśli obaj zawodnicy idą do jednej organizacji i obaj chcą być mistrzami, Robert już jest, Czarek na pewno też ma takie ambicje, to kto wie, kto darzy się, co, co wydarzy się w przyszłości, tak? No, niczego nie można wykluczyć. Tutaj liczymy na Czarka, że również jego talent w Federacji Fenu eksploduje, tak jak było w przypadku Michała, i że jeszcze bardziej się rozwinie, bo na pewno ma ku temu papiery.
A jeśli chodzi o innych zawodników tutaj, inne kategorie, czy w ogóle trwają jakieś rozmowy, macie coś na oku, czy po prostu przyglądacie się i ta współpraca z Oknińskim jest i, i wizyta prezesa jest po prostu podyktowana zacieśnieniem, zacieśnieniem tej współpracy?
No tak, no współpraca przebiega do tej pory naprawdę wzorowo, jest, jest, jestem bardzo zadowolony, Mirek daje mi dobrych zawodników, dogadujemy się, jest tu jeszcze, jeszcze parę osób, które mam na, mam na celowniku, mam na oku, intensywnie rozmawiamy, wiadomo, za dużo nie mogę mówić przed kamerą i tak osłoniłem już tutaj dwie, dwie karty najbliższej gali, a całą resztę będziemy informować stopniowo.
Iza Badurek pojawiła się na gali V I P, V I P M M A, to jest za waszą zgodą, to jest, zakończył jej się kontrakt, jak w ogóle wygląda sytuacja?
Nie, no nie zakończył się kontrakt i i zapotrzebowała walki i daliśmy jej po prostu zgodę, tak? Nie blokujemy zawodników, jak jest możliwość zawalczyć gdzieś indziej, wypromować się dodatkowo, zarobić sobie jeszcze pieniążki w ciężkich czasach, to nam to w żaden sposób nie przeszkadza.
Osobiście dzwonił Marcin Najman i poprosił o to, żebyście puścili Izę?
No, tak, dzwonił osobiście.
Nie, no tylko pytam, no wiem, wiem jaka sytuacja, więc jak rozmowa przebiegła, tak spytam z ciekawości. Było jakieś nawiązanie do ostatnich wydarzeń?
Nie, no normalnie, no, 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 no spokojnie, tak? Z Marcinem kiedyś tam daliśmy jakieś koty, ale od, od czasu jak żeśmy zakopali topór wojenny, to, to normalnie gadamy i nie mamy ze sobą żadnych problemów.
Jak będzie wyglądała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku współpraca z Tomkiem Babilońskim?
No nie wiem, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. No z Tomkiem mamy dobre relacje, współpracujemy razem, także coś, coś na pewno wspólnie i w porozumieniu zrobimy.
Jeśli chodzi o pozostałe jakby kobiecą dywizję na przykład, pozostałe ruchy w tej chwili na najbliższej gali, coś przewidujecie w tej materii, czy w tym razem nie będzie kobiecego pojedynku?
Nie, tym razem bez kobiet. Panie powrócą na F E N trzydzieści trzy.
A jeśli chodzi o kickboxing, jak sytuacja?
No w kickboxingu skupiamy się na dwóch kategoriach, tak? Półśrednia i ciężka z uwagi na Arka Wrzoska i na Dominika Zadorę, także w K jeden będziemy robili na razie tylko te dwie kategorie. No zobaczymy, co się wydarzy w przyszłości, jak już powrócą kibice, duże hale, to jeśli będą zawodnicy K jeden, co nas będą przekonywali tym, że mogą przyciągnąć rzeszę kibiców na halę, no to, to jak najbardziej, ale jak, jak, jak na razie to, to niestety no, to w Polsce M M A wzbudza największe zainteresowanie w czasach sprzedaży subskrypcji i gal w systemie pay-per-view, to na razie kickboxing, że tak powiem, troszeczkę wypadł z naszej orbity.
Macie dwóch, dwóch zawodników, którzy już są na plakacie, czyli Szymon Bajor, jest też Mateusz Rębecki. To są te motory pociągowe, jeśli chodzi o sprzedaż pay-per-view, czy raczej przewidujecie, że może uda się jakiś atrakcyjny pojedynek zestawić, taki, który przyciągnąłby uwagę właśnie kibiców w kierunku właśnie pay-per-view? Rozumiem, że cena się nie zmienia, cena pozostaje ta sama.
Nie, cena pozostaje. Ta gala będzie bez jakichś tam fajerwerków freakowych, będzie typowo sportowa karta, cały czas się uczymy tego pay-per-view, badamy rynek, będą mocne, solidne zestawienia sportowe, międzynarodowe, także zobaczymy, jak to teraz pójdzie, wiemy mniej więcej, jakie luki wypełnić w dotychczasowej promocji, jakie kanały promocyjne wzmocnić i cały czas chcemy y, uczyć się tego pay-per-view i wiedzieć, jakie są tutaj y, skoki y, w sprzedaży w stosunku do kosztów poniesionych, tak? Bo to cały czas bardzo łatwo się przejechać można na pay-per-view, przeinwestować i tak dalej. My musimy to robić mądrze, także tak powiem, macamy na razie cały czas temat. No, inna federacja duża w Polsce robi to już od dziesięciu lat, to można powiedzieć, że zęby na tym zjedli. My niestety musimy się uczyć od samego początku, no i robimy to, tak? Krok, krok po, po kroczku, kropla drąży skałę i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Jeśli zostałby zniesiony lockdown i załóżmy, no bo w tej chwili wiemy, jaka jest sytuacja, jest pogoń ze szczepionką, jest gdzieś tutaj być może poluzowanie tych restrykcji, które tak naprawdę dobijają w tej chwili polską gospodarkę. Jak mógł, jaka, jakie miasto ewentualnie wybraliście, wybralibyście na pierwszy na pierwszą galę z jakąś chociażby ograniczoną ilością kibiców?
Nie no, no mamy, mamy też mamy, mamy, porezerw-, mamy porezerwowane studia telewizyjne, yy, mamy też porezerwowane duże obiekty w całym kraju, tak?
Załóżmy, że byłaby to połowa hali.
Mamy warianty A i warianty B, no aczkolwiek ja spodziewam się, że kibice najszybciej yy, powrócą późną wiosną, także jeśli uda się coś zrobić z kibicami, to według mnie dopiero w maju i tam już celujemy w jakąś halę. No nie chcę zdradzać konkretnych planów, no ale no mam nadzieję, że kibice po-, powrócą w pierwszy, pod koniec pierwszego półrocza.
Prezesie, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to będzie rok Fenu, bo gdzieś zawsze każda organizacja stawia sobie jakieś ambitne cele. To jest tak, że to będzie przy tej trudnej sytuacji, jak widać, wiele organizacji sobie całkiem nieźle zaczęło radzić na tym rynku, nawet w przypadku sprzedaży pay-per-view. Jak będzie to wyglądało u Was?
No ja uważam, że rok dwa tysiące dwudziesty to był rok Fenu, tak? Bo pomimo pandemii bardzo się rozwinęliśmy, zrobiliśmy pięć, pięć gal, pięć do...
W tym jedną z pełną publicznością, tak?
No, jedną z pełną publicznością, dwie z połową publiczności według obostrzeń, także praktycznie jako jedyni zrobiliśmy galę przy komplecie publiczności. To, to F E N dwadzieścia siedem w Szczecinie, sześć tysięcy, sześć tysięcy ludzi, wspaniałe walki, także myślę, że rok dwa tysiące dwudziesty należał do Fenu. Weszliśmy w sprzedaż systemu pay-per-view, zaczynamy się tego systemu sprzedaży uczyć, także bardzo się rozwinęliśmy i myślę, że idziemy teraz za ciosem i że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie jeszcze lepszy. Kto wie, co by się wydarzyło w tym roku dwa tysiące dwudziestym, gdyby nie pandemia, tak? Bo po, po pełnej hali w Szczecinie byśmy poszli za ciosem i myślę, że te frekwencje byśmy mieli jeszcze lepsze. No, musieliśmy szybko się przestawić na sprzedaż pay-per-view, której, mówię, kompletnie nie znaliśmy, byliśmy tutaj, że tak powiem, kompletnymi laikami, no ale już wiemy, z czym to, z czym to się je, także teraz idziemy za ciosem i z czasem jak powrócą kibice i będą też gale z dużą publiką i, i, i też w systemie pay-per-view będziemy mieli jeszcze więcej pieniążków, jeszcze więcej budżetu, żeby zatrudniać coraz większe gwiazdy i żeby rozwijać organizację te. Także ja jestem bardzo dobrej myśli.
Prezesie, a jak zdrowie prezesa? Bo ja tu gdzieś na bieżąco monitoruję. Pożegnaliśmy też, yy, ważna rzecz, no, pożegnaliśmy Bogusia yy, Dobromira, który był też yy, dobrym duchem organizacji. Yy, przykra sprawa, ale jak,
Niestety, no, przykra sprawa, odszedł jeden z naszych bliskich współpracowników, mój przyjaciel, odszedł niespodziewanie przed samymi świętami, no ale no niestety, no, trzeba, trzeba żyć, żyć dalej, pożegnaliśmy go wszyscy, wszyscy godne, godny i na zawsze będzie żył w naszej pamięci, w naszych sercach.
jak zdrowie prezesa?
Na szczęście dopisuję, odpukać, odpukać, wszystko, wszystko jest okej, złego licho nie bierze, tak mówią. I oby tak było zawsze.
No dobrze, okej. Dziękuję bardzo w takim razie za wywiad. Czekamy na pierwsze ruchy. Będę w międzyczasie się też kontaktował, bo dość często rozmawiamy o jakichś zestawieniach, o jakichś możliwościach.
Jasne, oczywiście.
Będę, mam nadzieję, że będziemy gdzieś dostawać informacje. No i co? Dziękuję bardzo za wywiad. Życzę wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców.